Cześć kochani, witam Was bardzo pięknie na temacie dnia, którym, kochani, dzisiaj będzie, jak potoczy się Wasza relacja, z kim byście to nie chcieli, do miesiąca czasu, kochani. Karciochy w dwóch egzemplarzach są przed Wami. Jedna podyktowana ametystem, druga cytrynianem. Kochani, wybieramy sobie tą, która Was bardziej przyciąga. Ja już karty, że tak powiem, wyłożyłam, żeby już nie tracić na to czasu, ale będziemy sobie dopowiadać, żeby bardziej to wszystko porozwijać. Zobaczymy, co tutaj się będzie kryło. I moi drodzy, wy i ktoś, tak? I tutaj jakby w tej sytuacji nie podlega to kwestii dyskusji, tak? Może to być no, prawdopodobnie jakiś partner, tak? Jakaś osoba uczuciowa wasza, bo generalnie to będzie takie czytanie stricte bardziej pod relacje uczuciowe. I zobaczymy, co w miesiącu marcu, tak? Bo mamy marzec akurat, więc niech to będzie na ten marzec, co do miesiąca czasu, co w tym miesiącu w marcu może się wydarzyć pomiędzy wami. Wybierajcie, a ja będę zaraz rozkładać karciochy. Wezmę sobie łyka kawy w międzyczasie, a wy tam sobie kombinujcie. Dobra. Wobec tego ja zaczynam czytanie numer 1. Słuchajcie, zobaczymy też spodnią kartę, bo to czasami jest też bardzo fajne tutaj, dające nam jakiś przekaz. Moi drodzy, grupa numer 1, jak potoczy się relacja w miesiącu marcu pomiędzy wami a kimś. Super, mega, aczkolwiek będzie bardzo pracowicie i możecie też być bardzo czymś zajęci. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim karta końcowa to 8 monet i moi drodzy, to może być po prostu zwyczajnie zajęcie się wasze zawodowe czymś tam, albo po prostu zwyczajnie będziecie bardzo mocno skupiali się również na jakiejś pracy, którą macie do wykonania ogólnie, niekoniecznie pomiędzy wami, ale ta karta również może nam pokazać sytuację, w której właśnie macie pracę nad sobą i wy będziecie pracować coraz bardziej i bardziej właśnie w kwestii tego, żeby jeszcze bardziej polepszać relacje pomiędzy wami. Dlatego, że ona bardzo fajnie będzie się rozwijać. Moi drodzy, ja mam takie wrażenie, że trafiam tutaj do takiej grupy osób, która otworzyła się albo ponownie na siebie, albo w ogóle jeszcze bardziej na siebie, zostawia coś w tyle tutaj, bo pierwsza karta to jest portal, to jest karta bramy, tak? Kochani, mamy świat, a więc jest to karta, gdzie po prostu my otwieramy się całym sobą na siebie, ale jednocześnie przechodząc tutaj przez coś. Nie wiem, co było wcześniej, tak? Bo nie będziemy tutaj rozwijać kart w drugą stronę, tak? Ale mianowicie chciałabym to nadmienić, że po prostu tutaj coś było. Jeśli to było fajne, no to super. Jeśli to było niewygodne, było słabe i my mieliśmy taką nawet wręcz potrzebę, żeby się otworzyć, no to oczywiście otwieramy się, tak, w tym momencie i zostawiamy to, co było do dupy, po prostu krótko mówiąc za sobą. Czy nawet jeżeli to było słabe, średnie, jakkolwiek, mamy potrzebę otworzenia się bardziej i jesteśmy dla siebie całym światem. Tak jakby po prostu nagle, nie wiem, słuchajcie, czy ta wiosna za tym oknem, czy co tutaj by miało wpływ, ale otwieramy się. Dlaczego mówię o tym takim ogniu, takim zapale, jesteśmy dla siebie całym światem? Dlatego, że druga karta to słońce. Tutaj są ciepłe, gorące uczucia. Tutaj jest radość, szczęście, spełnienie, rozkwit. Moi kochani, rozkwit.
Bardzo fajny czas. I tak jak powiedziałam, trzecia karta, zaraz będziemy to dopowiadać, z czego to wszystko się tu bierze, ale ta karta ósemki monet może mówić o tym, że jeszcze bardziej pracujecie nad tą relacją i będziecie starali się ją ulepszać, bo być może tu było słabo, ale może też tak być, że zwyczajnie będzie cudownie, będzie ciepło, będziecie chcieli wręcz budować i pracować nad tym związkiem albo budować i pracować nad tym, żeby było jeszcze lepiej, tak? Albo będziecie po prostu zajęci pracą zawodową bardzo mocno, ale wasze uczucia będą cudowne i piękne. Spód talii najpierw. No i świetnie. Słuchajcie, na spodzie talii jest tutaj sytuacja szóstki mieczowej, a więc sytuacja przejścia. To jest kolejna karta bramy, kochani, czyli to samo co i tu. Sytuacja, w której my zostawiamy jakieś burzliwe klimaty za sobą i przepływamy na spokojniejsze wody. My już nie chcemy patrzeć wstecz. My idziemy naprzód, my chcemy się cieszyć, my chcemy być może pracować, tak, nad tą relacją. Pod spodem jeszcze jest król buławowy, a więc działanie. Nie ma tutaj o czym dyskutować. Zobaczmy sobie jeszcze tylko karty dopowiadające, bo sama jestem ciekawa, co tutaj może wyniknąć. Bardziej mnie tutaj interesuje ta ósemka monet, bo chcę zobaczyć, czy po prostu tutaj będzie te skupienie na pracy ogólnie, czy też tudzież pracy nad tym, żeby ten związek jeszcze bardziej się rozwijał. Co mi chce pokazać karta ośmiu monet? Karta ośmiu monet. Co tutaj mi chce pokazać karta ośmiu monet w tym rozkładzie? No dobra, kochani, wyciągamy. Słuchajcie, tutaj będzie praca nad tym, co dalej, bo mamy dwie buławy, a to jest taka karta, w której albo te decyzje już były podejmowane, bo słuchajcie, te karty oczywiście możemy czytać w tej albo nazad, tak? Mam tutaj na myśli, że jest w tej chwili praca, ponieważ została podjęta, była jakaś decyzyjność. Trzeba było wybrać, u co niektórych oczywiście z Was, jakąś drogę, bo staliście na rozdrożu. Być może jakaś jedna z osób zwyczajnie stała na rozdrożu i musiała podjąć jakąś decyzję. I ja mam takie wrażenie, że teraz być może jedna z tych stron albo wy razem będziecie pracować nad tym, żeby zwyczajnie po prostu już przedsięwziąć kroki w tym zakresie. Mam takie po prostu, słuchajcie, wrażenie. Być może to również będzie praca, moi kochani, nad tym, gdybyśmy czytali to teraz w drugą stronę, praca nad tym, żeby te decyzje podjąć, ale to już jest taki aspekt tej sprawy, że wy tego już chcecie, wy chcecie już nad tym zacząć myśleć i pracować, bo wy się na siebie pootwieraliście bardzo, bardzo pięknie i w pewien sposób po prostu wy już wiecie, czego wy chcecie przede wszystkim, tak? Zacznijmy w ogóle od tego. Powiem wam, że rozkład tutaj dla was, dorzucam wam jeszcze tutaj kartę rydwanu, kartę przyspieszenia pewnych spraw. Wy już po prostu chcecie, żeby zaczęło się dziać, żeby coś już w końcu ruszyło z kopyta. Innymi słowy. I to słońce tutaj po prostu przychodzi i rozświetla wam nawet wasze umysły, wasze głowy, które być może wcześniej były troszeczkę zacienione, tak? Jakby w pewien sposób nabieracie tego wigoru Do działania, do ruchu, do przyspieszenia pewnych rzeczy. Więc słuchajcie, rozkład przepiękny. Ja tutaj już nawet nie będę dyskutować, zwijam te karty, kochani, dla Was. I przechodzimy sobie, słuchajcie, do kart numer 2. Te sobie tutaj małe poczekają ewentualnie na to, żeby tutaj zobaczyć. No kochani, jeżeli chodzi o Was, to powiem Wam szczerze taką rzecz. Pomiędzy Wami w tym marcu może być troszeczkę lipnie albo inaczej, było lipnie. Piątka mieczy na samo dzień dobry pokazuje sytuację wręcz aż bólu głowy z tego powodu, co się działo. Tutaj akurat tak zobrazowana, dlatego powiedziałam o tym, że po prostu ktoś łapie się za głowę i uwierzyć nie może w to, co się w ogóle wydarzyło. Ale generalnie piątka mieczy to jest bardzo zła karta, bo to jest karta mówiąca o wszelkiego rodzaju porażkach, mściwości, braku zaufania, okrutnych jakichś intencji jeden przez drugiego, niefajnych zachowań, tak? To jest taka karta, która, wiecie co, gdyby tu poszły sobie jakieś tam karty, albo ktoś by mi się zapytał, Magda, czy ja mam z nim być, bym powiedziała, daj se siana, dlatego że pięć mieczy to nie jest karta mówiąca o tym, że pomiędzy dwojgiem ludzi że jest fajnie. To już jest po prostu pozamiatana sprawa. Słuchajcie, tu jest po prostu taka, no nie mogę przeklnąć, <laughs> ale jest taka po prostu taki klimat pomiędzy ludźmi, który nie jest niestety fajny. Słuchajcie, związek to zaufanie. Nie ma zaufania, to jest po prostu porażka roku. I ta piątka mieczy tutaj to pokazuje, że tutaj były niewłaściwe zachowania pomiędzy wami i być może ta relacja w takim klimacie coś takiego tutaj w tym momencie ma. Nie wiem kto do kogo, czy wy nawzajem, to jest mało istotne. Być może ta grupa osób, która się tu odnajdzie, będzie wiedzieć, o co chodzi. Mamy również, słuchajcie, falę czegoś, co już się zadziewa, coś, co już jest w locie. Falę, powiedziałabym, dużej ilości tego dzieje się, tak? Jest przepływ informacji, jest tutaj przepływ komunikacji. Ja bym bardziej powiedziała, że ze strony kobiety w tym momencie działania kobiety, więc jeżeli jesteście w takich relacjach, że macie partnera, pytacie, są tutaj kobiety, które pytają się o partnera, to może taka sytuacja być, gdzie to wy, moje kochane, zwyczajnie pracujecie bardzo mocno, tutaj przyspieszacie jakieś pewne sprawy w stosunku być może do niego. Ciężko mi jest powiedzieć, zaraz będziemy dopytywać. Ale bądź co bądź ta komunikacja taką drogą, powiedziałabym, chociaż słuchajcie, sorry, ta karta poszła w trybie odwróconym. Ja bym powiedziała, że może tutaj jest coś zachwiane jednak w tej komunikacji, bo jednak mimo wszystko, słuchajcie, to są już, karta jest odwrócona, w pozycji odwróconej, a więc może tutaj nam sugerować po prostu, że tej komunikacji być może z tego powodu już nie ma takiej, jaka powinna być. Chociaż ja widzę, że jedno z Was bardzo mocno chciałoby, żeby coś się zadziało. Co jest na spodzie talii? O kurde.
Czekajcie sobie, tak jeszcze dopowiem. No mamy piątkę buław. <clears throat> Słuchajcie, karta pięciu buław mówiąca tak naprawdę o konflikcie. Więc na pewno coś się dzieje w tych relacjach. Pięć buław to jest karta walki, to jest karta kłótni, to jest karta szarpaniny jeden przez drugiego. Jeden chce być mądrzejszy od drugiego, szarpią się w tej i nazad. No jednym słowem jest konflikt. Być może, no niekoniecznie tu może się faktycznie układać, tej komunikacji może tutaj, kochani, zabraknąć, albo pewnych spraw, które chcielibyśmy ponaprawiać, być może podziałać w tym kierunku, może również zabraknąć. Ale wiecie co, kochani, dopowiedzmy sobie, bo jestem ciekawa, o co tu może chodzić. Te pięć mieczy, co nam chce pokazać karta pięciu mieczy? Dlaczego tutaj już jest tak źle? Co ta piątka mieczy pokazuje, że zwyczajnie kogoś aż głowa boli z tego powodu, już ma dosyć. Dobrze, zobaczmy. Pięć mieczy, kochani, <clears throat> pokazuje kapłana. Nie ma prawdy w tym związku. To znaczy tak, przede wszystkim mogą to być związki małżeńskie, to od razu dodam, bo kapłan może pokazywać pewnego rodzaju związek małżeński typowo. To są również karty prawdy, prawdomówności, kierowania się jakimiś zasadami. I ja mam takie wrażenie, patrząc na piątkę mieczy z boku, że tutaj to zostało zachwiane, że po prostu tak jakby w pewien sposób pewnego rodzaju doza zaufania, o którym powiedziałam, bo w kapłanie to powinno być po prostu, słuchajcie, no nie do obalenia. Pojawia się pięć mieczy i tutaj w tej sytuacji jest jakby taka fala mściwości, zawiści, kłamstw, oszustw, walki, wręcz za plecami czy imiś, zaznaczam. I wówczas tutaj może taka sytuacja być, że to jest na polu małżeńskim albo związków stałych, partnerskich, długoletnich, względnie po prostu, że ta świętość, ta prawda, taka ostoja, opoka została niestety zniszczona. Dobrze, zobaczmy sobie, co ta odwrócona ósemka buław dla Was chce jeszcze pokazać. Co mi chce pokazać tutaj odwrócona ósemka buław? Co z tą komunikacją tutaj? Co się tu zadziewa? Z tym działaniem też oczywiście. Bo to jest tak, że ktoś coś bardzo szybko by chciał, ale nie wiadomo. Mamy odwrócone słońce. No sorry. Czyli w tej sytuacji ktoś, słuchajcie, no tutaj ktoś by bardzo chciał, żeby ta radość, to wszystko było, tak? Żeby nagle rozjaśniło się, to się rozjaśniło. Ale tutaj właśnie brakuje <sighs> Ochoty do tego? No nie wiem, jak to nazwać. A co ta królowa buław jeszcze? Zobaczmy, bo tutaj ewidentnie widać kobiecą postać. To możecie być wy. To może być nawet nie ktoś, a bardziej też działanie czyjeś, próby działania czyjegoś. Co ta królowa buław chce tutaj pokazać? No powiem wam, dokładam wam więcej kart niż dla pierwszej grupy, z tego względu, że macie kiepskie czytanie. No. Tak, będzie tutaj próba jakiejś komunikacji. To robi królowa. Rycerz monetowy przynosi coś, tak? On coś niesie, przeważnie to są wiadomości. No właśnie, przyspiesza się rydwan. Ktoś czegoś bardzo szybko by chciał. Być może tutaj faktycznie będziecie podejmować próbę, powiedziałabym, komunikacji, krótko mówiąc, po to, żeby być może załagodzić tą całą sprawę. Bo jest krucho, bo jest słabo, tak? Wy byście chcieli, żeby było mega, ale słuchajcie, tu trzeba uzdrowić tą sytuację, bo 5 mieczy to jest lipa. Po prostu, no słuchajcie, to jest jak pole bitwy, gdzie nikt z nikim się nie liczy. Dodatkowo podyktowana tą piątką buławową, więc ja widzę, że na pewno jest konflikt pomiędzy wami i to spory, taki, że ktoś już wręcz nawet nie chce słuchać pewnego rodzaju argumentów, on już po prostu łapie się za głowę i mówi weź już skończ, weź już skończ, kurde, nie, już mam dosyć. Jakby na tej zasadzie, ja nie potrafię ci zaufać w tej sytuacji, tak? Bo widać tutaj, że ta prawdomówność została obalona, kochani. Więc tutaj ta cała doza przyspieszania czegoś, komunikacji, próby uzdrowienia, żeby było cudownie i słonecznie, wszystko jest po prostu do chrzanu. I być może z tego powodu wy wiecie o tym i będziecie próbowały coś porobić, próbowali, może razem, nie wiem, w jakiś pewien sposób jakoś się skomunikować, w jakiś sposób dać komuś coś. Robicie to troszeczkę, kochani, szybko i powiem wam szczerze, że ten rydwan jest okej, przyspiesza, tu się rusza, tu idzie coś do przodu, ale uważajcie, ponieważ to jest taka sytuacja, w której możecie się bardzo mocno wykoleić. Zbyt szybkie i nieracjonalne podejście do tematu, zbyt impulsywne, może spowodować niestety sytuację nie taką, jakbyście sobie tego życzyli, kochani. Po prostu zwyczajnie. Więc no cóż, ja życzę Wam, żeby ta komunikacja oczywiście tutaj się polepszyła. Ona ma jakąś tam szansę, ma jakiś potencjał, słuchajcie, bo nie chcę Was zostawiać, że to jest lipa, ale musicie to uzdrowić, tak? Musicie to uzdrowić, ponieważ tutaj faktycznie, kochani, nie jest dobrze. Z mojej strony to wszystko. Buziaki.